Witam wszystkich na kanale Okiem Tradera. W dzisiejszym odcinku będzie technika oraz przede wszystkim jak uczyć się zachowania rynku, jak i samej techniki. E, W poprzednim odcinku mieliśmy ustawienie platformy, ogólnie wykres, jak to wszystko wygląda, natomiast dzisiaj będzie troszeczkę już praktyki. E, Mianowicie tak, kiedy zaczynamy swoją przygodę na rynku Forex, czy ogólnie na jakiejkolwiek giełdzie, to pierwsze, co chcemy zrobić, mianowicie pierwsze chcemy po prostu zawierać pozycję, żeby zarabiać kasę. No, zgadza się, fajnie, natomiast y, nie wiedzą czemu na jednym z najtrudniejszych rynków chcemy w ciągu dwóch dni być po prostu milionerami. Natomiast tak to niestety nie działa i pierwszą rzeczą, jaką my po prostu chcemy zro- y, musimy zrobić, to jest nauczyć się, jak ten rynek w ogóle funkcjonuje. Gdy nauczymy się, jak rynek funkcjonuje, czyli jak się zachowuje, jaką ma dynamikę ruchów, na co uważać, e, jak wchodzić w pozycję, jak określać targety i tak dalej, i tak dalej, powoduje to to, że potem niezależnie jaką ta, e, techniką konkretną będziemy grać, będzie nas znacznie łatwiej tutaj operować na całym rynku. Dlatego dzisiaj Wam pokażę zarówno takie podstawy, jeżeli chodzi o samą technikę, takie, naj, takie najprostsze, ale też najbardziej skuteczne metody, ale przede wszystkim jak się tego uczyć, jak się uczyć zachowania. I zaczynamy. Mianowicie, kiedy mamy wykres, tak jak tutaj, mamy poustawiane okienka, tak jak tutaj jest u mnie, czyli dziewięć okienek. Ja tak lubię, tak preferuję, natomiast każdy tu zrobi sobie po swojemu. I wygląda fajnie. Natomiast je-, jeżeli chcemy się tego uczyć, to nie możemy gapić się tylko w wykres. Musimy mieć tak zwany punkt odniesienia. Co to oznacza? Mianowicie musimy widzieć, gdzie po prostu kurs jest, a nie to, co nam się wydaje. I o co mi chodzi? Mianowicie, kiedy operujemy na rynku, patrzymy na przykład, jak mamy tutaj powiedzmy funta do jena na M jeden, czyli to, co mamy tutaj. Widzimy, że kurs sobie chodzi górę i dół, natomiast w głowie, jak będziemy chcieli czy to zawierać pozycję, czy cokolwiek robić, to zawsze będziemy mieć idealne wejście, idealne zamknięcie, czy na przykład jeżeli się coś popsuje, to od razu, a ja bym tu nie wszedł. Natomiast zawsze należy zrobić podstawową, podstawową rzecz, mianowicie zawrzeć tą pozycję, czyli tradycyjnie F dziewięć, otwieram pozycję, nieważne jaka, byle żeby ona po prostu była. To jest właśnie do nauki, a nie do zarabiania. Zarabianie przyjdzie potem. Natomiast kiedy mamy ten otwartą tą pozycję, czyli tak jak tutaj, to w tym momencie od razu widzimy, jak ten rynek po prostu funkcjonuje. Czyli ja widzę, jak odchodzi od mojego punktu zawarcia pozycji, czy jestem na plusie pod względem tym, czy ja dobrze weszłem w ogóle pod względem miejsca i o co chodzi.
Mianowicie, kiedy mamy taką mniej więcej taką konsolidację, jak mamy tutaj, to możemy sobie to zaznaczyć. I co to oznacza? Mamy taką coś takiego fajnego jak wstaw, kształty i prostokąt. Zaznaczamy sobie mniej więcej zakres ruchu, jaki nam tutaj kurs funkcjonuje i mamy taką fajną niebieską podświatę. Dzięki czemu ja wiem, że, że już w tym momencie widzę, że mam taką konsolidację jak tutaj. I w tym momencie jest nieważne, czy to jest M jeden. Ponieważ jeżeli ja w tym momencie zrobiłbym screena, usunąłbym w tym momencie zarówno co jest po prawej, jak i jaki mamy time, time frame, to w tym momencie dałbym go to komuś, nie był w stanie powiedzieć, czy to jest M jeden, czy to jest H jeden. Natomiast to jest świetne też do nauki, ponieważ zobaczcie, ja weszłem w pozycję, akurat tutaj trafił się long i weszłem tak mniej więcej w połowie. To ja, i co? Weszłem w połowie, kurs mocno spadł w dół i co tu jestem? Na dole. Od razu jestem na minusie. Czyli jak jestem od razu na minusie, to w tym momencie co? Jestem zestresowany. I w tym momencie łatwiej mi jest popełnić inne błędy. Czyli ja od razu na wstępie wiem, że to jest tylko nauka, że to jest demo. Aha, ja nie powinienem wchodzić tutaj mniej więcej po środku, nie powinienem wchodzić u góry takiej konsolidacji, tylko powinienem wejść po prostu gdzieś tu na dole. Tutaj akurat mamy sytuację, że kurs nam przebił i leci w dół, ale to jest akurat nieważne. Ale co nas to informuje? Informuje nas to, że na wstępie wiemy, że aha, czyli następnym razem ja mam, jak mam taką konsolidację, mam wejść tutaj mniej więcej na dołku takiej konsolidacji, nie na górze, bo dzięki temu nie będę od razu na minusie. I to, i to jest taka pierwsza rzecz, którą powinniśmy zobaczyć, jak otworzymy tą pozycję. Jest nam łatwiej ocenić sytuację. Tak samo, kolejnym bardzo ważnym czynnikiem jest to, żeby jak mamy pozycję, od razu dać do niej S L i T P. I teraz co ja zrobiłem? Kiedy damy na prawy klawisz na pozycję i modyfikuj, mamy taką fajną tutaj modyfikację zleceń i tutaj mamy dwie takie rzeczy. Pierwsze to jest poziom, co pisze tutaj poziom. I ja tu mam wpisane, to się wpisuję raz, potem już to będzie, wpisane dwieście. dwieście oznacza, że to jest dwadzieścia kropka zero pipsa. Tu mam sześćdziesiąt, sześćset, czyli to jest sześćdziesiąt kropka zero pipsa. I to jest nic innego, jak ma nam program ustawić S L i T P, czyli stop loss i take profit, od miejsca, gdzie jestem. Nie od miejsca, gdzie jest zawarta pozycja, tylko, tylko od chwilowej ceny. Ja tutaj jak kliknę teraz na czerwone, potem na niebieskie, pojawiła mi się tutaj cena. Jak dam modyfikuj, to mi się zrobiło S L i T P. I to jest po to, żeby mieć ten, zabezpieczoną pozycję w razie, nie wiem, rozłączyło mnie z internetem na przykład, ale żeby to był nawyk, ponieważ w graniu na niskich T F-ach jest kluczowe to, żeby umieć zabezpieczyć zawsze pozycję tak, że z racji lota, czyli bardzo dużego w stosunku do depozytu, jedna pozycja nam nie wykosiła na przykład połowy depozytu, jak nie cały, bo na przykład nam prądu brakło. I załóżmy, ja tutaj postawiłem longa, kurs mi poleci powiedzmy trzysta pipsów w dół, bo na przykład nie zabezpieczyłem pozycji, bo i na przykład straciłem połączenie z internetem na przykład i mi by wyczyściło cały rachunek.
A tak najwyżej stracę tego S L-a i tyle. Natomiast kiedy mam tutaj zawartą tą pozycję, mam ten punkt odniesienia, jest mi łatwiej operować pod względem, co się dzieje na wykresie. Co to oznacza? Ponieważ ja w tym momencie wiem, że po pierwsze, jaka jest dynamika rynku, czyli jak to się zachowuje, bo mam punkt odniesienia, czy to pozycja, czy to ten narysowany niebieski prostokąt. Widzę, jak się rynek zachowuje, czyli jak szybko, powoli czy wolniej, jaki ma zakres ruchu, jak zmierzyć zakres ruchu. Najprostszy, środkowy klawisz myszy, przytrzymując lewy klawisz myszy, mogę mieć tutaj konkretną wartość. I co to oznacza? Zobaczcie, że pojawiły się nam takie trzy wartości. I pierwsza to jest dziewiętnaście. dziewiętnaście oznacza, że od momentu, gdzie ja klikłem i przytrzymałem lewym klawiszem myszy do punktu, gdzie dotarłem, to jest nic innego jak dziewiętnaście słupków. W tym, w tym wypadku jest to dziewiętnaście minut, czyli dziewiętnaście słupków, bo to jest M jeden. W przypadku H jeden by było dziewiętnaście godzin. I na, analogicznie na innych T F-ach. Natomiast najbardziej nas interesuje środkowa wartość. Tutaj jest dziewięćdziesiąt dziewięć. To oznacza dziewięć przecinek dziewięć pipsa na tej całej długości. I co nam to mówi? Co, na, co nas to informuje? Informuje nas to to, że e, jaki jest zakres słupków w danych po prostu godzinach. Ponieważ inaczej będzie to wartość chodziła rano, inaczej po południu, inaczej w godzinach głównych handlu. Dla przykładu. Teraz mamy godzinę na chwilę obecną trzynastą dwadzieścia trzy, powoli dochodzimy do sesji amerykańskiej, ale to są jeszcze takie godziny, gdzie jeszcze Brytyjczycy są po prostu na herbatce, natomiast Amerykanie jeszcze tak naprawdę pracy nie zaczęli. Natomiast kiedy mamy główne godziny handlu, czyli tak po czternastej, czyli kiedy wchodzi główna giełda amerykańska, no to teoretycznie w większości przypadków ta zmienność się znacznie zwiększa, czyli ten zakres ruchu będzie większy. Czyli takim prostym sposobem jesteśmy w stanie określić, jaką mamy zmienność, czyli też na co się nastawiać, jakie wartości grać, jakie będą mniej więcej nasze potencjalne targety pod względem pipsowym, ale też pod względem potencjalnego ryzyka. Widzimy też, jeżeli coś w tym momencie mamy za małe wartości, czyli na przykład otwieramy platformę powiedzmy o siódmej rano, a tam zakres ruchu wygląda to całkowicie tak samo, ale zakres ruchu nie będzie jak tutaj dziewięć przecinek dziewięć pipsa, tylko na przykład będzie trzy przecinek zero pipsa, no to wiemy, że sensu nie ma grać, bo wartość jest tak mała, że po prostu, <laughs> przepraszam, bo lepiej po prostu to jest odpuścić. To jest, dlatego warto tu mieć punkt odniesienia. Tak samo, po co mamy demo? Z prostej przyczyny. Ja tutaj zawarłem tą pozycję, jestem na środku tej konsolidacji, a jesteśmy cały czas na minusie. Ale teraz załóżmy sytuację, że mamy zamkniętą pozycję, jesteśmy na dołku tego, otwieram pozycję jeszcze raz, tylko że zobaczcie, jesteśmy na dołku tej konsolidacji. I teraz nieważne jaki ruch by był trochę chociaż do góry w tej konsolidacji, jeżeli oczywiście on będzie, no to co? Od razu jesteśmy chociaż odrobinę na plusie.
A kiedy jesteśmy chociaż odrobinę na plusie, to co? No to w tym momencie lepiej się czujemy, jesteśmy bardziej komfortowi, jesteśmy w tym, w, w tym momencie łatwiej nam trzymać się zasad. A jeżeli jesteśmy od razu na minusie, to łatwiej jest nam popełnić błędy. Tutaj akurat mamy teraz trochę chaos na ry-, rynku i akurat nic z tego nie będzie. Natomiast chcę, żebyście zrozumieli, że musicie mieć to otwarte, ponieważ w głowie, a jednak spadło, to ja bym jednak tego nie otworzył. Tylko że z racji myśmy to otworzyli, no to w tym momencie jest zupełnie inaczej. Bo do momentu, aż tam się nie wybiło z tej konsolidacji, to można grać nawet w dwie strony, jeżeli mamy po prostu e, odpowiedni zasięg ruchu. Tak samo do treningu, co róbcie? Róbcie następującą rzecz. Nieważne jaki to jest kierunek, po prostu otwórzcie pozycję, byle była, od razu modyfikuj, ustaw parametry, zatwierdź. Tak, żebyście to robili jak najszybciej, instynktownie. I zobaczcie, od razu weszliśmy na drobny chociaż plus. Przy normalnej pozycji, jakbyśmy tutaj normalnie grali, to co? Od razu się lepiej czujemy, bo my lubimy być chociaż zawsze troszeczkę na plus, bo nikt nie lubi być na minusie. Ale tutaj jest tylko i wyłącznie do treningu, żeby pokazać Wam, jak to funkcjonuje. Tak samo widzicie, że a, mam już target osiągnięty, albo na przykład źle się czuję z pozycją, no to też zamknijcie, od tego mamy demo. Natomiast to nam tutaj jeszcze to wszystko mówi. Mówi nam następującą rzecz, że je, jak mamy dane parametry, które mamy, jeżeli chodzi o pozycję, i w tym momencie mamy określony, jak rynek funkcjonuje w danych godzinach, czyli ten zakres ruchu, który mamy wcześniej ustalony, no to wiemy też, na co się spodziewać. A skoro wiemy, na co się spodziewać, to nas nikt nie zaskoczy. I o co chodzi? Po co mam te trzy okienka? Zobaczcie. Mam trzy okienka, tutaj jest zawarta testowa shorta, byle żeby po prostu było. I w tym momencie ja wiem, że aha, tutaj mi się wielokrotnie kurs zatrzymywał, czyli miejsce, gdzie my teraz dochodzimy, bo na M jeden tego nie widać, ale widać to wyraźnie na M pięć. No to ja mam, mogę podjąć decyzję. Albo po prostu dochodzę znowu do tych e, wartości i to zamykam, albo liczę na więcej. To jest kwestia decyzji i jaką mamy strategię ogólnie. Załóżmy, że aha, stwierdzam, nic z tego nie będzie, ja to zamykam, dziękuję, do widzenia, zamknąłem pozycję. I teraz bardzo ważna rzecz. Kiedy operujecie, nieważne co robicie, róbcie screeny tego, co robicie. Nie nagrywajcie wbrew pozorom filmików, tylko róbcie screeny. Dlaczego? Z doświadczenia czy to swojego, ale przede wszystkim kursantów moich wiem, że jeżeli nagrywają te filmiki, to prawie nigdy ich potem nie odtwarzają. Lepiej jest w tym momencie popatrzeć sobie na screeny, co my robimy, aniżeli filmiki. Filmiki na początku jeszcze jak ktoś tam robi, to to ogląda, ale po dwóch, trzech tygodniach tego już po prostu nie ogląda w ogóle.
Natomiast co mi to mówi, jak mam takie punkty odniesienia, całość, jeżeli chodzi tutaj procesu nauki? Tak jak teraz, zaczynamy zbliżać się do sesji popołudniowej, czyli sesji amerykańskiej. Jak wcześniej mieliśmy sesję między sesjami, czyli między Brytyjczykami, ogólnie Europą, a Stanami, bardzo często jest tak, że jest taka stagnacja. Teraz wychodzimy z tej stagnacji i zobaczcie, od razu mamy większą dynamikę ruchu. Czyli co? W tym momencie widzę mocniejszy ruch, no to, to, to w tym momencie mogę się też spodziewać większych targetów, ale też z racji tego reakcje są szybsze. Ja też muszę szybciej reagować na to wszystko. Dlatego tak ważne jest wytrenowanie, żebyśmy te wszystkie pozycje, które mieli, potrafiliśmy je zawrzeć dość szybko, a nie myśleć, gdzie one po prostu są. Nieraz się też spotkałem właśnie z sytuacją u kursantów, że przy grze na niskich T F-ach mieli ogromne problemy właśnie ze spóźnionymi wejściami. Nie dlatego, że nie wiedzieli, gdzie wejść, tylko dlatego, że na przykład szukali, jak zawrzeć pozycję. Rekordzista, jakiego, jakiego miałem, to bardzo spóźniał pozycję. Ja nie miałem pojęcia przez dłuższy okres, czemu, dlaczego, ponieważ technicznie wiedział, co robi, ale zamiast sama realizacja pozycji była spóźniona. Okazało się, że po prostu y, zawierał pozycję na padzie, na laptopie i zanim tym padem operował i tak dalej, y, to zajmowało mu czas. Jak w przypadku większych T F-ów to nie jest problem, ale na niskich T F-ach, gdzie na przykład mamy taką dynamikę jak tutaj, powodowało na przykład odejście pięć do dziesięciu pipsów i od razu w plecy miałem na przykład cały ruch albo pół. Problem rozwiązał się naj-, najprościej mówiąc, zwykła myszka. I problem się rozwiązał. Więc takie pozornie błahostki często mają wpływ na nasz trading. Dlatego warto zwracać na to po prostu uwagę. Kolejnym takim czynnikiem, jeżeli chodzi o to, jak to wszystko postrzegamy, to jest mianowicie nigdy nie siedźcie nad wykresem więcej niż godzinę. Po godzinie zróbcie sobie przerwę, pięć do dziesięć minut przerwy, odejdźcie od tego komputera, bo w tym momencie wasz umysł się troszeczkę odświeży. Idealnym przykładem jest to, jak przypomnicie sobie, czy to szkołę podstawową, czy szkołę średnią, czy studia. Na podstawówce czy w średniej mieliśmy zajęcia po czterdzieści pięć minut i już wdychaliśmy. Potem na studiach nagle wykłady i ćwiczenia po półtorej godziny, gdzie po godzinie już większość ludzi spała albo nie wiedziała, co się dzieje, a ostatnie trzydzieści minut to mało kto w ogóle rozumiał, o co tam chodzi. Ponieważ tak działa po prostu ludzki mózg. E, dlatego maksymalnie godzinę nauki i zróbcie sobie przerwę. Będziecie łatwiej się w tym momencie operować. Ważniejsze tutaj są bardziej stałe godziny gry, aniżeli ilość tych po prostu, e, siedzenia przed tym wy-, wykresem. Dlatego na spokojnie. I takie elementy, które ja Wam tutaj teraz podałem, czyli danie sobie punktu odniesienia, otworzenie tej pozycji i operowanie nią nie po to, żeby zarobić, tylko zobaczyć, jak ten rynek funkcjonuje, bardzo szybko Wam da efekty związane z tym, że będziecie w stanie łatwiej ocenić rynek oraz potem, niezależnie od techniki gry, łatwiej Wam będzie w ogóle wejść w pozycję.
gdzie poślizgi na większych T F-ach są bez znaczenia tak naprawdę, bo to są marginalne wartości, jeżeli ktoś na przykład gra na pięćset pipsów na przykład, ale jeżeli gramy na przykład na dziesięć czy na piętnaście, a my mamy poślizg na wstępie pięć, no to jest problem. Tutaj natomiast w takim prostym sposobem bardzo dużo wyeliminujecie po prostu problemów. Dlatego na spokojnie pootwierać tak pozycję i sami zobaczycie szybko tego po prostu efekt. Mam nadzieję, że tutaj troszeczkę pom-, pomogłem. Może dla niektórych to są błahostki, ale w większości przypadków wiem, że po prostu często ludzie to ignorują, a potem nagle jest ups, to bardzo się przydaje. Ale jak ktoś ma jakieś pytania czy coś, to napiszcie w komentarzu, na pewno odpowiem. Dzięki za dzisiejszy dzień i do usłyszenia.